Dzień dobry Państwu. Portal farmer.pl rozpoczyna nowy cykl spotkań w ramach bloku Rozmowy o pieniądzach. Pierwszą rozmowę przeprowadzimy z panią Sylwią Trojanowską, głównym specjalistą w Departamencie Działań Inwestycyjnych Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. A tematem naszego pierwszego spotkania będą warunki nadchodzącego naboru wniosków na inwestycje przyczyniające się do ochrony środowiska i klimatu. Dzień dobry Państwu.
Witam Panią, witam Państwa.
Kilka dni temu poprosiliśmy czytelników farmer.pl o sugestie, o co powinniśmy się zapytać eksperta agencji właśnie w tym temacie. Mamy te pytania i chciałam zacząć od pierwszego. Jest nim takie, czy kwoty zakupu maszyn w tym naborze, inwestycje w ochronę środowiska i klimatu, rozliczamy w cenach netto czy brutto?
Podatek VAT nie jest kosztem kwalifikowalnym w tej interwencji, zatem zakup maszyn i urządzeń będzie rozliczony w wartości netto.
Co się stanie, jeżeli jeden rolnik z grupy rolników ubiegającej się o wsparcie nie wypełni zobowiązań lub ich nie utrzyma?
Rozwiązanie polegające na tym, że o pomoc ubiega się grupa rolników, nie jest rozwiązaniem nowym. O taką pomoc mogli już wnioskować we wcześniejszych programach. W przypadku grupy rolników stają się oni współbeneficjentami pomocy, kiedy zawierają wspólną umowę. Umowa określa z kolei zasady dotyczące ciążących na nich zobowiązań. Wzór takiej umowy dostępny jest już na stronie. Warto się z nim zapoznać. Tak oczywiście od siebie dodam, że odpowiedzialność rolników jest solidarna. Jeżeli jeden z nich nie dopełni warunków umowy, będą odpowiadali za te zobowiązania, za niewypełnienie tych zobowiązań wspólnie.
Trzeba sobie dobrze dobrać rolników w grupie. <laughs> W wykazie rodzajów inwestycji dla maszyn do uprawy gleby i siewu w pozycji 80 jest agregat do siewu bezpośredniego, bezorkowa uprawa gleby, w tym do siewu w mulcz. I pytanie jest takie, czy możliwe jest zakupienie zestawu uprawowo-siewnego składającego się z brony talerzowej i siewnika talerzowego lub, co w specyfikacji powinien mieć taki zestaw, aby ten zakup był w ogóle możliwy?
Na wstępie powiem, że zakup maszyn i urządzeń w tej interwencji ma tak zwany katalog zamknięty. Oczywiście niektóre pozycje w tym wykazie są opisane w sposób bardziej ogólny. W przypadku tego sprzętu, który pani redaktor przytoczyła, mamy do czynienia z agregatem, a więc maszyną, która jednocześnie zawiera w sobie narzędzie uprawowe i siewnik, w tym przypadku siewnik specjalistyczny do siewu bezpośredniego. Zatem brona talerzowa wraz z siewnikiem talerzowym specjalistycznym do siewu bezpośredniego spełnia te wymagania. Co do zasady warto spojrzeć w specyfikację maszyn i urządzeń u sprzedawców sprzętu.
Co z maszynami czy innymi wspólnymi inwestycjami po 5 latach i po tym okresie w przypadku grup rolników?
Będą wspólne, tak? Ale co po tym czasie?
W momencie, kiedy zakończą rolnicy zobowiązania wynikające z umowy zawartej z agencją, kwestia postępowania z maszynami, które wspólnie zakupili, będzie poza gestią agencji. Mogą oczywiście dalej kontynuować ich użytkowanie wspólne, bądź mogą przekazać w formie jakiegoś rozliczenia między sobą jednemu z rolników.
Czyja to będzie maszyna? Nadal wspólna, czy będzie można ją przepisać na jednego rolnika? Ale tak jak pani powiedziała, będzie można, tak?
Tak.
Co jeśli jeden z rolników z grupy umrze w trakcie trwania umowy zawartej z agencją?
W przypadku śmierci beneficjenta, niezależnie czy to będzie indywidualne wnioskowanie o pomoc, czy też wnioskowanie grupowe, mamy do czynienia co do zasady z wystąpieniem siły wyższej. W tym przypadku po zgłoszeniu takiej informacji do agencji najprawdopodobniej nie będzie miało miejsca zwrot środków, jeżeli środki zostały wypłacone. Z kolei, jeżeli śmierć nastąpiłaby jeszcze przed wypłatą środków, wtedy powinien zostać złożony wniosek następcy prawnego beneficjenta za zgodą pozostałych członków grupy rolników. Ta osoba przejmuje zobowiązania zmarłego i kontynuuje realizację operacji, a my możemy wypłacić środki.
Rolnik posiada 74 hektary użytków rolnych, w tym około 1,2 hektara gruntów deklarowanych jako TUS. Prowadzi produkcję zwierzęcą, deklaruje, że ma 25 sztuk krów mlecznych i około 30 sztuk młodego bydła. Czy może, mając taką powierzchnię TUS, wnioskować o zakup prasy zbierającej, zwijającej?
Tak, może. Już sam fakt posiadania w gospodarstwie rolnym trwałych użytków zielonych uprawnia do zakupu maszyn i urządzeń do pielęgnacji i zbioru z trwałych użytków zielonych. Należy jednak pamiętać, że zakup maszyn musi być adekwatny i racjonalny do wielkości prowadzonej produkcji w gospodarstwie rolnym.
Kolejne pytanie będzie trochę dłuższe. Konkretnie, jakie grunty liczą się do wielkości gospodarstwa? Rolnika nurtuje pytanie, czy podczas składania wniosku o przyznanie pomocy można nie uwzględniać części gruntów wchodzących w skład gospodarstwa, a uwzględnionych w dopłatach bezpośrednich. Ubieganie się o dofinansowanie wiąże się z utrzymaniem minimum 85% powierzchni użytków rolnych z roku, w którym ubiegamy się o dofinansowanie. Co w przypadku, kiedy rolnik jest w sytuacji kończącej się na przykład umowy dzierżawy w przyszłym roku lub za 2 lata na części gruntów i wie, że umowa nie zostanie przedłużona? Czy będzie możliwość, aby w jakiś sposób pominąć te grunty na etapie składania wniosku o przyznanie pomocy?
Zgodnie z przepisami o pomoc może ubiegać się rolnik, który posiada nie więcej niż 300 hektarów użytków rolnych. Zatem kryterium to będzie przez nas szczególnie weryfikowane. Co do zasady rolnik musi uwzględniać we wniosku o przyznanie pomocy wszystkie grunty wchodzące w skład jego gospodarstwa w dniu złożenia wniosku. Mogą to być grunty, których nie miał we wniosku obszarowym złożonym za rok 2024, jak również może też pominąć grunty, które uwzględnił we wniosku o płatności obszarowe, ale w dniu złożenia wniosku w ramach naszej interwencji już ich nie użytkuje.
W przypadku, kiedy je posiada, zawiera je w naszym wniosku i jest zobowiązany utrzymać 85% użytków rolnych wskazanych w momencie ubiegania się o wsparcie przez cały okres związania celem.
Czyli weryfikacja wielkości gospodarstwa oparta o poprzedni wniosek obszarowy, czy faktyczny stan na dzień składania wniosku?
Faktyczny stan na dzień składania wniosku o przyznanie pomocy w ramach interwencji 10.4.
Takie pytanie dostaliśmy. Talerzówka do przykrycia obornika. Tak jest w zestawieniu maszyn, a co z likwidacją poplonów, wymieszaniem słomy, przygotowanie pod uprawę bezorkową?
W przypadku zakupu brony talerzowej do wymieszania obornika niezbędne jest stosowanie takiej maszyny właśnie służącej wymieszaniu obornika z glebą. Oczywiście taką bronę można wykorzystywać także w innej produkcji, która jest rolnikowi niezbędna.
Mam 50 hektarów, pisze rolnik. Prowadzę uprawę uproszczoną. Mam też zwierzęta. Czy mogę kupić 6-metrową bronę talerzową do przykrywania obornika na polu? Czyli czy w tym naborze na inwestycje przyczyniające się do ochrony środowiska i klimatu będzie stosowane kryterium wielkościowe, czy nie? Czy mój wniosek zostanie odrzucony, bo mam za małe gospodarstwo w stosunku do tego, co chciałbym kupić?
Także w tym programie będziemy badali racjonalność i adekwatność operacji do zasobów gospodarstwa danego wnioskodawcy. Zatem w przypadku takiej brony, która ma szerokość 6 metrów, będzie niezbędne wykazanie znacznie większego areału niż 50 hektarów. Także trzeba będzie wykazać zaplecze, które pozwoli na pracę taką maszyną. Tu na przykład wymaga się ciągnika ponad 200 koni mechanicznych. Wszystkie te elementy będą badane przez nas w trakcie weryfikacji wniosków.
Czy chciałaby Pani jeszcze zwrócić uwagę na jakiś ważny aspekt dotyczący nadchodzącego naboru, na coś uczulić rolników szczególnie?
Tak, chciałabym ze swej strony zaprosić na stronę internetową, gdzie przy zamieszczonym wniosku, instrukcji mamy też udzielone już odpowiedzi najczęściej pojawiające się w rozmowach telefonicznych, jak i zapytaniach mailowych. One też tu już zostały przez panią redaktor zadane. Na pewno to ułatwi Państwu zrozumienie zasad udzielania pomocy w tej interwencji.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.